Cześć wszystkim. Dzisiaj zrobimy sobie taki e, eksperyment. Zobaczymy, czy ten silnik od maluszka będzie chciał iść na, czy zapali na denaturacie. Także będzie fajny, ciekawy film. Więc co zrobię najpierw? Odkręcę tutaj gaźnik, górę gaźnika. Wyssam to paliwo tutaj stąd całe, żeby być pewnym, że jest tylko sam denaturat. Więc odkręcam tutaj ten, tą pokrywę szybko. Nie będzie to dużo roboty. Zajmie to chwileczkę. Zaleję to świeżym denaturatem. Podłączę jeszcze ten denaturacik w osobnej butelce później, żeby zobaczyć, jak to pracuje. No i ciekawe, zobaczymy, bo sam jestem ciekawy, czy, czy, czy taki silnik będzie pracować na denaturacie. O, mamy coś tu paliwka. Ja. Coś ta ssawka mi tu nie działa. Nic, zrobimy to inaczej. Zrobię to inaczej. Ok, jest wyssane. I co teraz zrobię? Odkręcam denaturacik. O, jest jeszcze ta, ta banderola tutaj. Nie banderola, tylko takie zabezpieczenie. Ale śmierdzi. Wlewam do gaźniczka. Ok, tyle chyba wystarczy. Zakładamy to z powrotem, żeby tu nic nie wyleciało. No i za chwilę będziemy to próbować odpalać. Zobaczymy, co się będzie działo. Sam jestem ciekawy. Sam jestem ciekawy, co będzie z tym. Czy to w ogóle zapali. Ale dziewięćdziesiąt dwa procent alkoholu. Jest prawdopodobieństwo, że to zapali. Wiadomo, że alkohol ma, ma mniejsze, mniejszą kaloryczność niż, niż, niż benzyna, ale teoretycznie powinno to zapalić. Ok. Trochę tego denaturaciku wleję tutaj tu do tej mojej buteleczki słynnej.
Może nie będę wlewał całego. O, tyle może wystarczy. Odkręcę jeszcze, żeby sobie tu to paliwko spływało. Będzie lepiej. Super leci. Pewnie dlatego, że jest pełny gaźnik, to tak nie leci do końca. Ale jak już zassie, to będziesz, będzie działać. No to co? Próbujemy to odpalić. Włączam zapłon. Mój słynny rozrusznik. Nie tu, a tutaj. Ok. Ssanie. Zapłon włączony. Ssanie. Próbujemy. Pali. Pali i nie pali. No, zobaczymy jeszcze raz. Pali. Ale coś gaśnie. Jeszcze raz. No. Dziwne. Ale może coś z tego będzie. Ciekawe, no. Pali i po chwili gaśnie. No, no, no. Jeszcze raz. Ale jest taki zapach denaturatu. Może jak się trochę zagrzeje. Kurde. Ciekawe. Myślę, że się musi trochę zagrzać.
Ciekawe, ciekawe. Coś mu nie pasuje tam. Ale może się rozgrzeje i zacznie chodzić. Dawaj mały. Dawaj mały. Ale zapach jest taki <laughs> palonego właśnie denaturatu. Dawaj, dawaj. Nie poddawaj się. O. Rurki ciepłe. No ciekawe. Może załapie. Myślę, że jak się, jak się rozgrzeje, to, to zacznie chodzić. Ogólnie to ten silnik ma strasznie małą kompresję, bo jak widzieliście poprzedni filmik, filmik jak zakładam pierścienie, to on ma strasznie małą kompresję. Rozgrzej się, rozgrzej się, no. Dawaj, dawaj. O! Ale coś nie za bardzo chce chodzić na tym denaturacie. Prycha. Prycha. Zobaczcie tutaj. Jak prycha. Nic, spróbuję jeszcze raz. Zobaczymy. Może jeszcze trochę popracuję. Chciała, ale tylko na ssaniu. Przerywa. Nie chcę za bardzo pracować na tym, na tym paliwku. Jak mu przytkam troszkę powietrza, to coś da. Nie bardzo. Bez ssania nie chcę chodzić. Nawet jak się zagrzeje, to nie chcę chodzić. No. Muszę mu trzymać cały czas ssanie, bo tak to, tak to się dławi. Dam mu troszkę gazu.
No, słabo. Słabo. Ogólnie no troszkę spalił tego, ale ogólnie widać, że strasznie dużo pali tego denaturatu. Także zapalił, ale nie będzie chciał chodzić na tym. No więc ogólnie ciekawy eksperyment. Podsumowanie jest takie, że ogólnie zapalił, ale yy, nie dałoby się na tym jechać, jeżeli by się po prostu wlało sam denaturat. Bo widzieliście, jak to prychał, prychało w gaźnik. Musiałem trzymać tylko cały czas ssanie. Yy, przyjmował, nie przyjmował gazu, także nie dałoby się na tym jechać. No ale odpalił, także mamy jakby pół sukcesu. To na dzisiaj koniec, więc jak, jak zapraszam do subskrypcji kanału, bo jak będzie coś nowego, to oczywiście Wam tam wyświetli. No i tyle. Na razie, cześć.